Witam. Teraz powróżę dla Was koziorożce na dwa tysiące szesnasty rok. Cóż to Was, koziorożce, spotka? Czy to będzie dobry rok? Czy jeszcze lepszy? Za chwilkę się przekonamy. Karty już potasowane. Przekładamy i sprawdzamy, co to <clears throat> dla Was te koziorożce rok przyniósł. Praca, pieniądze, zdrowie i miłość. I zaraz zobaczymy. Pierwszą kartą, która będzie na pewno najistotniejsza w tym nadchodzącym dwa tysiące szesnastym roku, to jest Królowa Pieniędzy, czyli jakieś finanse. Tutaj jest kobieta pełna zadowolenia z finansów, jakby troska. Często oznacza też to jakieś pieniądze od kogoś bliskiego, od, od rodziny, od jakiejś matki, kogoś, kogoś bliskiego. Dodatkowo tutaj druga karta to jest paź kielichów, czyli uczucia, emocje, ktoś młody, może nie, nie do końca odpowiedzialny, pełen wyobraźni. To na pewno będzie coś ciekawego, może jakaś taka znajomość z kimś, kimś takim właśnie młodym romantykiem. Jeśli chodzi o pracę, no, jest to głupiec, czyli początek czegoś nowego. Ta karta mogłaby też oznaczać jakąś nową pracę, nowe możliwości, rozpoczęcie czegoś, czegoś nowego, jakiejś nowej podróży może związanej z finansami. Jeśli chodzi o pieniądze, Królowa kielichów, czyli ktoś, jakaś kobieta silna, zdecydowana, ale jednocześnie pełna uczuć i emocji. Tutaj powiedziałbym, że ona bardzo mocno koresponduje z tą pierwszą kartą, z Królową Monet, czyli jednak to są jakieś większe finanse od kogoś bliskiego, od matki, od jakiejś starszej kobiety, która wam coś da pozytywnego. Jeśli chodzi o zdrowie, król, <laughs> rycerz kielichów, no musicie zadbać o swoją psychikę szczególnie. Nie stresujcie się, nie przemęczajcie się, żeby, żeby tutaj wszystko wam szło po waszej myśli. Musicie na siebie uważać i fizycznie, i psychicznie, żeby to wszystko szło tak, jak być powinno. Jeśli chodzi o miłość, papież, hmm, jakieś takie uczucia y, mogą zostać sformalizowane, bo jest to taka y, książęca karta, więc może, może małżeństwo, jeżeli, jeżeli jeszcze nie jesteście w związkach małżeńskich, to na pewno będzie dobry rok, żeby o tym pomyśleć. Dzięki i wszystkiego najlepszego w tym roku dwa tysiące szesnastym.